Problemy finansowe Bardowskich z Rolnika. Grzegorz mówi wprost o jednej złej decyzji. Program Rolnik szuka żony od lat wzrusza widzów telewizji polskiej, którzy chętnie śledzą losy jego uczestników, nawet całe lata po zakończeniu sezonu, w którym występowali. Teraz dotarły do nas złe informacje o kłopotach finansowych jednej z najbardziej lubianych par w historii tego kultowego już programu. Rolnik szuka żony wzbudza ogromne emocje. Niezwykle popularny format Rolnik szuka żony niezmiennie pozostaje stałym elementem ramówki telewizji polskiej. Od swojej premiery w 2014 program nieustannie przyciąga przed ekrany widzów, którzy z uwagą śledzą losy rolników i rolniczek, którzy zgłosili się do randkowego show, by odnaleźć miłość swojego życia. Program od samego początku prowadzi uwielbiana Marta Manowska, a format przez lata pozwolił na rozwój wielu relacji. Na antenie TVP rozpoczęło się wiele związków, które trwają do dziś. Anna i Grzegorz Bardowscy znaleźli miłość na planie Rolnik szuka żony. Jedną z najbardziej lubianych par, które połączył występ w programie, byli Anna i Grzegorz Bardowscy. Duet poznał się dekadę temu, podczas drugiej edycji kultowego show. Para szybko przypadła sobie do gusta, a ich relacja rozwijała się w błyskawicznym tempie. Dziś uczestnicy show są małżeństwem, doczekali się także dwójki dzieci, mają córkę Liwię i syna Jana. Para od dawna działa w sieci, Ania ma nawet swój własny kanał na YouTube, na którym dzieli się opowieściami ze swojego życia i udziela porad, jej mąż zaś skupia się głównie na rolnictwie. Jednak teraz dotarły do nas informacje o kryzysie w życiu pary. Fani są głęboko zaniepokojeni ich sytuacją finansową. Anna i Grzegorz Bardowscy znaleźli się w kryzysie. Grzegorz jest właścicielem 130-hektarowego gospodarstwa rolnego. Swoją działalność opiera głównie na uprawie kukurydzy i buraków cukrowych, jednak postanowił dokonać odważnych zmian, postawił na soję. Teraz opublikował na Facebooku poruszający filmik ze smutnymi wnioskami. Wybranie mało popularnej w naszym kraju rośliny było bardzo złą decyzją.
Próg rentowności soi, z dzierżawą, bez dzierżawy i z dopłatą. Mój średni plon to 2 tony. To oznacza, że jestem stratny ponad 800 zł na hektarze. Liczby nie kłamią, powiedział. Jak zauważa, bardziej opłacalna byłaby uprawa rzepaku. Jak wyznaje na filmiku, zysk z uprawy rzepaku wynosi w przeliczeniu na hektar około 809 zł bez dopłat, a 2009 zł z dopłatami. W rozliczeniu finansowym korzystniejsza jest uprawa rzepaku. Podzielił się dokładnymi wyliczeniami. Jak się okazuje, całkowity zysk w przeliczeniu na hektar w przypadku rzepaku to 809 zł bez dopłat, a 2009 zł z dopłatami. Z kolei, jeśli chodzi o soję, to zanotuje stratę wysokości 2815 zł bez dopłat i 815 zł z dopłatami. Jakbym miał podać werdykt, to chyba bardziej bym postawił na sprawdzony rzepak, bo łatwiej utrzymać stabilny plon. Jeśli chodzi o soję, założyłem cenę sprzedaży 1450 zł za tonę, ale może być różnie, przyznał rolnik. Zauważył jednak, że to nie był najlepszy sezon na uprawę tej rośliny, zwłaszcza ze względu na pogodę. Wyglądało to rewelacyjnie na polu, nie miałem się do czego przyczepić. To był jeden z najgorszych możliwych sezonów na soję. Zrezygnować? Może i powinienem, ale chyba nie powiedzieliśmy sobie jeszcze ostatniego słowa. Zastanawiam się, czy ją w przyszłym roku na pole wrzucić. Prawdopodobnie tak.